Mam kurtkę, ja pierniczę.
O! Witajcie w mojej kuchni. Sobie przetestujemy kolejny napój. Yy, kolejny napój, tak. Yy, taki będzie Prime. Yy, powiedzmy trochę sobie o tym Prime. Yy, na początku może tak nietypowo zaczniemy od ceny. Yy, ten Prime w Żabce kosztował dwanaście złotych za jedną sztukę. Równo jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc no drogo, zabol zabolała. Yy, tak, yy, za jedną sztukę kosztuje właśnie dwanaście złotych, ale gdy zapłacimy, ale gdy weźmiemy dwa Primy, to za jedną sztukę yy, bulnimy tylko dziesięć złotych, więc yy, dobrze nam, nam na to wychodzi, ale yy, ale wziąłem tylko jednego. Dobrze. Przejdźmy teraz do ulubionej części, czyli składu. <laughs> Yy, jeszcze jedno. Smak, jaki, jaki jest tego Prima, to jest Blueberries. Mo, możecie pisać w komentarzach, co to znaczy po polsku. Ja wam nie będę mówił, oczywiście. Wiem. E, tak. Możecie pisać w komentarzach i lecimy ze smakiem. Okej. Okay. Zakrętki. Chwilka. Dobra, start. I możemy również zaobserwować, że w środku ten napój jest taki jasno-zielony, taki pastelowy. Okej. Myślę, że możemy przejść do smaku. trzy, dwa, jeden. Lecimy. O. Okej. Hmm. Dobra. Hmm. Jest to dobre. Jeszcze drugi smak musi być dla pewności.
Okej. Mm, chciałem powiedzieć, że w wartościach odżywczych mamy tutaj, że jest, są dwa gramy cukru, ale wydaje mi się, że jest tutaj więcej cukru, bo jest to naprawdę bardzo słodkie. Um, ale ogólnie jest dobre. Myślałem, że będzie lepsze. Jakbyście chcieli kupować właśnie taki napój, to za dwanaście złotych aż jeden. Mm, zastanawiałbym się nad kupnem. Nad zakupieniem właśnie takie rzeczy. Um, no i tak, biorąc pod uwagę cenę, smak, ilość węglowodanów, cukrów i w ogóle wszystkiego, mm, moim zdaniem niestety to się nie opłaca. Moim zdaniem to powinno kosztować takie sześć siedem złotych. Tak. A, i, przy, i mm, jeszcze najważniejsza, albo druga najważniejsza rzecz, czyli ocenka. Oceniam to picie na mm, siedem na dziesięć. siedem. E, tutaj macie zbliżony kolor, jednak to nie jest taki jasno um, zielony, tylko taki, nie wiem, jakiś, no. No możecie też to napisać w komentarzach, jaki to, jaki waszym zdaniem jest to kolor. Dobra, uwaga. Um, I piszcie hashtag kolor. No. To tyle. Mm, nowy odcinek, jak, ym, jak nam będzie się chciało. I to tyle. Nara. Proszę Państwa, jednak moim zdaniem się pomyliłem. Jest to takie pięć, sześć, pięć i pół na dziesięć zróbmy. Bo właśnie brakowało mi tego słowa tutaj. Pomocnicy mi pomogli z, z, z odnalezieniem tego słowa. Mamy tutaj bardzo dużo chemii. Chemii i chemii.
No dosłownie.
No. I teraz to naprawdę już tyle i pa pa!